Kudlik, jestem z firmy Ser jest Ser i dziś troszeczkę inaczej niż w zeszłym roku, choć też Grana Padano, tutaj gwiazdka. To jest generalnie tak, że my mamy bardzo dużo pokazów i otwieramy sery w różnej kolejności, żeby nie otwierać na przykład cały czas trzyletniego Parmigiano. No i znowu wypadło tak, że u was przyszedł czas na grana. O różnicę, dzisiaj będzie troszkę krótszy pokaz, bo jeśli byliście w zeszłym roku, otwieraliśmy go klasycznie na pół, na ćwierć, na 1/8 i jedliśmy sobie. A dzisiaj we współpracy z zamkiem postanowiliśmy otworzyć wam górę i serwować wam makaron spaghetti ze środka sera. Uprzedzę tylko, że w związku z pewnymi wydarzeniami, które miały miejsce w piątek i kłopotami logistycznymi spowodowanymi moim wypadkiem samochodowym, mamy tylko 80 porcji.
Raz, dwa, trzy.
Więc zapraszamy was, nie gniewajcie się, ale ja przyjechałem autem kombi osobowym, bo niestety to drugie już nie jeździ. Dobrze, więc użyjemy do tego, użyjemy... O, makaron. Dobrze. Użyjemy do tego, znaczy jak mnie słyszeli, to mogę się wydzierać. Użyjemy do tego nożyków, które poznaliście w zeszłym roku, tylko troszeczkę inaczej ich będziemy używać. Tutaj mamy małą wersję nożyka podstawowego, bo duży to jest z reguły tej wielkości, ale akurat dzisiaj wystarczą nam małe. One nam posłużą do pierwszego wbicia. Zobaczycie, znaczy mamy odkroić samą górę, samą skórkę z góry, tak żeby potem sobie wydrążyć środek i żebyście już na naszym stanowisku prosto z tego sera mogli jeść makaron. Przygotowaliśmy troszkę lżejszą wersję, bo w pierwszej opcji była carbonara, ale carbonara jest makaronem po pierwsze potrzebującym żółtka, a przy takiej pogodzie ja nie jestem zwolennikiem, a po drugie, no, przydałoby się, żeby to było w wersji oryginalnej podgarle, w wersji bardziej spolszczonej boczek. To dalej byłby bardzo ciężki sos, więc zmieniliśmy go na sos pomidorowo-bazyliowo-czosnkowy, który jest lżejszy, ze świeżą bazylią. No i wiemy, bo też podobne otwarcie robiliśmy w sobotę de facto, w piątek w środku nocy, jak przyjechałem po wypadku, no to robiliśmy we Wrocławiu i jakby działa spoko, więc jest on po prostu lżejszy. Jako że trochę mi to przeszkadza, to będę do was krzyczał jednak, bo ja się wybija mnie to całkowicie. Słyszycie mnie wszyscy? Tak. Dobra, to zróbmy tą wersję tak. No więc tu mamy te podstawowe nożyki. Wyznaczymy sobie linię. Te nożyki nam zrobią pierwsze wejście. Będę musiał oblecieć go dookoła, zamieniając nożyki. Zobaczycie technicznie, jak to wygląda. Otworzymy sobie go nożem, który znacie z zeszłego roku, czyli takim otwieraczem, który służy do przecinania skórek. A na końcu tym dużym nożem zrobimy już głębokie cięcia. Zostanie nam, on nie dochodzi do końca, zostanie nam na końcu końcóweczka. Wytniemy sobie to, nakujemy go, zrobimy wzór w kostkę, wyjmiemy kostki, potem was poczęstuję tutaj po prostu otwartym serem.
No i na końcu przeniesiemy do nas na stanowisko, tam dacie nam chwilkę, żeby popodłączać cały sprzęt. No i będziemy serwować. Tak jak wspominałem, mamy 80 porcji, więc no, jeżeli jesteście chętni zjeść, no to musimy się ustawić w jakąś kolejkę. Tyle przywiozłem makaronu. Musieliśmy się po prostu zmieścić z dostawczego samochodu do dużego kombi.
Będzie dobrze.
No niedobrze, ale...
Będzie dobrze.
A, będzie dobrze, tak. Dobra. Robimy sobie linię dookoła. Od razu tą linię zrobimy, rozcinając skórkę. O! Która jest dużo twardsza niż ta wrocławska.
Starszy ser może, co?
Nie, właśnie nie. Bardzo albo w podobnym wieku, albo troszeczkę młodszy. Bo tam mieliśmy 18 miesięcy. A tu nie zdążyłem sprawdzić miesiąca. Ktoś może wpisać włoskie miesiące i zobaczyć. Zaraz wam powiem. Lug. Jaki miesiąc zaczyna się lug? To będziemy wiedzieć, z którego miesiąca zeszłego roku on jest. Niestety przed pokazem mulił i nie znalazł. Rozcinamy sobie skórkę. Jak wiecie, mamy dwa sery. Mamy Parmigiano Reggiano, zwane popularnie parmezanem, choć Włosi za tym nie przepadają. I mamy oryginalną nazwę, czyli parmezano, wróć. Mamy oryginalną nazwę Parmigiano Reggiano i nazwę parmezan, która się przyjęła dzięki naszym zaoceanicznym amerykańskim przyjaciołom. Włosi i my tak samo używamy nazwy Parmigiano Reggiano. To akurat jest Grana Padano.
Przepraszam, że wtrącę lipiec.
Brawo dla Bulbaska, czyli mamy równo rok.
To dużo zmienia.
Nie, bo ja taki zamówiłem, ja trochę tak ten półtora roczny był ten. Zamówiłem roczny, więc jest ok. Tu ciekawostka, przedostatnie dwa kręgi dostałem 3 miesiące młodsze, a ostatni dostałem rok starszy. Także precyzja zamówień super. I teraz tak, będziemy sobie dokładnie, będziemy sobie wbijać te małe nożyki, troszkę sobie pogłębiać tutaj ruch i musimy tak przelecieć dookoła. Czekajcie sobie łapkę, bo przez chwilkę będziecie widzieć pana serka plecy i nie tylko, no ale muszę przejść dookoła. Chociaż może nie, może go przekręcę. Dobra, musimy mu tą górę zdjąć. Ale musimy to zrobić po kolei, nakuwając. Jak wiecie, tak jak otwieraliśmy w zeszłym roku cały krąg, Tak, tutaj też próbujemy to zrobić tak, żeby to troszeczkę chociaż skruszyć. Otwarcie tej góry można robić na różne sposoby. My akurat lubimy taki sposób. Mógłbym sobie ułatwić to trochę garotą. No ale staram się wykorzystywać te nożyki, które tutaj są. Powiem szczerze, jest twardy zawodnik. Będę się starał robić to szybko w miarę moich skromnych możliwości. Parmigiano Reggiano. Zaczniemy od niego, a potem przejdziemy sobie do Grana Padano. To jest ser, który pierwsze wzmianki pojawiają się w około XI-XII wieku. Benedyktyni i cystersi we Włoszech, jako że posiadali odpowiednie fundusze, mieli dużo czasu i byli jedną z uprzywilejowanych grup społecznych, starając się doprowadzić do tego, żeby móc produkować żywność, która trochę więcej, trochę dłużej przetrwa, bo taka była generalnie geneza. Pamiętajcie, że no w wczesnym średniowieczu lodówki to jak se ktoś nawiózł lodu z gór, albo jakieś chłodne bardzo pomieszczenia, ale to dalej nie ta skala. Zaczęli kombinować z wkładaniem sera do solanki. Zauważyli, w ogóle taka dygresja. To często jestem pytany, skąd się ten ser w ogóle, ser wziął się, jak ludzie wpadli na pomysł, żeby robić ser. Ja myślę, spróbujemy przekręcić, żebyście jednak widzieli mnie. Ja myślę, że w tym było bardzo dużo przypadków. Pierwsze wzmianki o serach pochodzą 8-6 tysięcy lat przed naszą erą z terenów dawnej Mezopotamii. I ja wyobrażam sobie tak, że pewnego razu ktoś sobie siedział na takim ukropie jak dzisiaj i zostawił gdzieś mleko. I po prostu to mleko się rozgrzało i nagle powstał twaróg. Albo ktoś sobie jechał z bukłakiem z cielęcego żołądka, wlał sobie mleko, chciał się napić, a tu nic nie leci. Rozciął i okazało się, że podpuszczka, która jest w tymże, ścięła mu ten ser, to mleko i powstał ser. Więc myślę, że tak jak bardzo wiele wynalazków i odkryć pojawiły się całkowicie przypadkowo. Więc domyślam się, jakby, no nie znając, nie ma takich opracowań przynajmniej, ja do nich nie dotarłem, że bardzo podobnie mogło być z Bardzo podobnie mogło być tutaj z odkryciem, że leżąc w solance taki ser twardnieje, a jak twardnieje, to daje nam dłuższe przetrwanie tego produktu. Bardzo szybko po tym odkryciu dowiedziały się kolejne możnowładzkie domy, rodziny, zamki. A co za tym idzie, ten ser zaczął trafiać coraz szerzej. W związku z tym, że on był bardzo wdzięczny do transportu, bo ta skórka, która powstała, w ogóle po co jest skórka w serze? Tak naprawdę do jednej rzeczy, żeby nam się bakterie do środka nie dostawały. Tutaj macie, jakby jest parę rodzajów. Tutaj macie skórkę, która powstała przez przetrzymywanie w solance. Jak kupujecie takie no, zwykłe sklepowe sery, to one są w plastiku spożywczym. Zapewne większość z Was wie, że też używano wosków, parafin. No ich koszty teraz są dużo większe niż plastików spożywczych. Na przykład sery, które my sprowadzamy z Holandii, z takiej starzalni serów, czyli miejsca, gdzie sery dojrzewają, to zamówienie w tej starzalni od 200 krążków wzwyż dopiero im się opłaca zrobić parafinę, robić nie plastik spożywczy. To jest trochę taki kasus, ja często o tym mówię, tego, że my mamy tam różne produkty z truflami. Tutaj akurat pewnie mamy tylko jakiś tam jeden ser. No to już od dawien dawna trufli szukają psy, a nie świnie. No bo świnia po prostu zjadała te trufle, a pies dostanie gryzaczka, jest szczęśliwy. Więc cały czas gdzieś tam od wczesnych lat człowiek dąży do pewnej optymalizacji, opłacalności, mniejszych kosztów i przy jedzeniu to też jest norma. Chyba już powoli dochodzimy tak do początku. No niestety to musi, ta pierwszy etap jest najbardziej długotrwały. Dobra. Teraz sobie to wsadzimy tutaj. O, tu w ogóle dostałem te komplety. Są oryginalne komplety właśnie jakby do grana padano, ale parmigiano mają po prostu swoje znaki. Parmigiano Reggiano. Teraz będziemy używać już tego długiego noża, który możecie z zeszłego roku znać właśnie z długich pionowych cięć, które miały doprowadzić nam do tego, że Ja was przepraszam, ale jest gorąco i on mi się ślizga.
Ile waży ten krąg?
Krąg waży 40 kg. Ten ser u nas kosztuje 129 zł. Dzisiaj będziecie mieć 119 cenę. Niemniej najpierw musimy z niego wydać, żeby go kupić na kawałki, najpierw musimy z niego wydać makaron po prostu. No bo ja go nie mogę zacząć rozcinać, jak w środku mam. Chociaż chyba w ogóle zobaczymy, czego dzisiaj rozetnę. Ale mamy inne, więc to tam coś wymyślimy. To jest taka podstawowa waga tego sera. Są też mniejsze krążki. Taki ser pierwszego otwarcia ma 12-13 miesięcy. No do COVID-u myśmy mieli co pół roku. Teraz znowu powolutku do tego wracamy. Ser z wiekiem zaczyna tracić coraz więcej wody i zachodzą procesy dojrzewania sera. Co to są procesy dojrzewania sera? Między mniej więcej 8 a 10 miesiącem aminokwasy, które są w serze, zaczynają się rozpadać i wytrącają się takie charakterystyczne kryształki soli i cukru, właśnie z przemiany tychże aminokwasów. I w takim młodym serze one jeszcze nie są wyczuwalne, ale już w takich starszych serach. Jeszcze co to jest proces dojrzewania sera? A musimy mieć optymalne warunki, czyli około 12 stopni, 12 stopni ciepła i 85-95% wilgotności powietrza, wysoka wilgotność. No i o, dobra, patrzcie. Jesteśmy, mamy już taki kapelutek. No i teraz musimy tam dojść do tej końcówki, w której nożyk nie dochodzi i sobie ją tam podreperować, podotwierać i będziemy zaraz mieć voila. Tak wygląda krążek. Teraz była taka deska, ale jak rozumiem, ta deska jest pod spodem, bo ja bym was poczęstował, żebyście skosztowali, jakoś to wymyślimy. Jakoś to wymyślimy. Piotrek, masz jakąś miseczkę albo co? Albo ktoś, bo ja myślałem, że na tej desce, która jest pod spodem, to zrobię, ale ona jest pod spodem, to na tym już nie zrobię. No chciałbym poczęstować ludzi.
Jaki ser, wiesz, ile on waży?
Cokolwiek, no ja to puszczę.
40 kilo. No.
Grana generalnie jest odpowiedzią na Parmigiano Reggiano, które można robić w bardzo wysokim rygorze produkcyjnym, tylko w części Wokół rzeki Pad, już tam mniejsza o większość w jakich dystryktach, czy jak to tam oni na to mówią. A grana padano można robić o wiele większej ilości rejonów.
Fajne.
Też ma swoje konsorcjum, też się zrzeszają w konsorcjum. I co? No i nie mają takiego obostrzeń, że muszą być krowy rasy Reggiana, że musi być udój wieczorny i poranny, że musi być podpuszczka tylko, mówię o Parmigiano Reggiano, tylko cielęca, że krowy muszą być karmione mlekiem siennym, mleko musi być niepasteryzowane. Jest bardzo dużo takich reguł, które poza tym rejonem do produkcji muszą być, nie wiem, że krowy nie mogą mieć kiszonek, tylko właśnie to sienne mleko. Grana Padano nie ma takich obostrzeń, więc można je trochę szerzej, można je troszeczkę szerzej produkować. No widzicie, tutaj są takie początki, widać, że pojedyncze kryształki już są. Zaraz skombinujemy jakiś pojemnik, żeby was...
Ale może będzie pan podawał na tej pokrywce.
Na tym może pan podawać.
Po co pojemnik? Wszyscy będziemy mieli tacki, będziemy...
Ta pokrywka jest nadal jedzeniem, bo to nam... To jest ser, który my roztopimy.
I dobrze.
Zostawimy ją na koniec.
I pan przyjdzie z tą pokrywką i każdy sobie weźmie.
No dobra. Plus 10 za pomysłowość w takim razie. Już kończę, żeby dla wszystkich.
119 minus dycha.
Masz dwa kawałki.
Nie, nie, no tutaj poczęstunek macie po prostu od nas.
Bo słuchaj, nie wiem, udało mi się to, jak to chcesz ogarnąć, wiesz?
Wiesz co, wysypię tutaj i przejdę z tym rzeczywiście.
Bo może to jakoś? O, tak?
Tu bardzo mądra pani jest. Pewnie pani profesor.
Prawdopodobnie.
Tak.
Do złudzenie.
Tak. Dobra. To było głupie akurat. Nie, na tym zrobię. Na tym i przejdę, tak. Tylko to teraz można wziąć akurat, bo mi przeszkadza. Coś na mnie tam zleciało.
Ale cały czas na podpuszczce są, czy bez zwierząt się nie da? Czy wegańskie też są?
Grana może być wegetariańskie.
Mhm.
Grana może być na mikrobiologicznej.
Okej.
Parmigiano Reggiano absolutnie. Tylko może być na oryginalnej podpuszczce na cielęcej. Tak.
Dobrze wiedzieć.
Dobra, no dajcie mi sekundę, żebym to pokroił.
Podpuszczka, Tomek, to jest taki płyn.